Witam Was w pierwszym odcinku z mojej nowej serii na YouTube World of Tanks. Znaczy zagrajmy w World of Tanks. Dzisiaj będziemy grać sobie World of Tanks, jedną bitwę przejedziemy, opiszę Wam moje konto i na jakim serwerze gram. No a widzicie, że gram na wot EU2, czyli na europejskim drugim serwerze. Nazywam się 456kris456, czyli tak jak na YouTubie. I należę do klanu Polskie Barbarzyńskie Hordy, w którym mam kolegów Asterikusa, który może ze mną rozmawiać, bo ustawiliśmy to sobie. I no, to na razie jest na tyle, co wam chcę opowiedzieć o moim koncie. I teraz przejdźmy może do bitwy. Pojadę sobie czołgiem T-50, czyli czołgiem sowieckim, bardzo szybkim, wyciąga 60 na godzinę. To jest czołg, który wykrywa przeciwników i wraca do bazy, o ile przetrwa. Co jest bardzo ciężkie do przetrwania tym czołgiem, jak możecie sami zobaczyć, że to jest bardzo ciężkie do przetrwania tym czołgiem, jak zobaczycie tutaj, nie, czekajcie, przebieg służby. No i mam trochę odznak i takich różnych, ale to nie jest najlepsze. T-50, przegrane 143, wygrane 130, ale to i tak przetrwaliśmy tylko 14 bitew tym czołgiem. Dobra, to bez większego owijania jedziemy bitwę tym czołgiem. Jesteśmy bardzo wysoko jak na ten czołg. Bardzo, bardzo wysoko. Trochę mi się ładuje, dłużej niż zwykle, bo nagrywam, ale inni mają słabszy komputer niż ja i dlatego się wyrównało jakoś. No i tak. A możecie mi mówić, jakimi czołgami chcielibyście, żebym grał w następnym odcinku. I w sumie to tyle. Teraz przejdziemy do bitwy. W bitwie będę mógł krzyczeć trochę i będę mógł... Nie, przeklinać nie będę. Będę mógł się denerwować. Ale tą bitwę postaram się wygrać, ale to i tak będzie bardzo trudne. Nie, nie, nie. No, gratulacje, Krzysiek, gratulacje za pomysł. Brawo. Spadnięcie z górki nie jest dobrym pomysłem, ale widzicie, jak tutaj działa trajektoria ruchów World of Tanks. No i gratulacje, zepsułem sobie gąsienicę i straciłem 5 życia. Pojedziemy może nie ten, tylko tamtędy. Aha, i ten czołg jest aż tak szybki, że można nim driftować. To na razie ja się zamykam, a wy oglądajcie rundę.
No i skończyła się ta bitwa. Tak jak na ten czołg, to bardzo dobrze. Zniszczyłem aż dwóch przeciwników w szarży. No i to by było na tyle w tym odcinku. Wrócimy sobie do garażu. W następnym odcinku powiedzcie mi, czy pojedziemy artylerią AMX-em, niszczycielem niemieckim jak Jaguar PZ4, Sturmpanzerem dwójką, czyli niemieckim, sowieckim T-34-85, sowieckim IS-em, sowiecką Su-85, francuskim AMX-em 40, czy amerykańskim M37. To zostawiam Wam do wyboru następnego odcinka. Trzymajcie się i cześć.